Wychodzimy z piekła,
Wychodzimy z piekła, by oglądać filmy.
by oglądać filmy.
Na żywo.
Na żywo.
Hej, witamy was bardzo serdecznie w... W sumie w drugim, chciałem powiedzieć w nowej serii.
Drugim.
Nie, to nie jest nowa seria.
Nie. <laughs>
Znowu wychodzimy z piekła, by oglądać filmy. Ostatnio to był taki miszmasz trosze, troszeczkę, troszeczkę też na czuja.
W ogóle to drugi odcinek O I P I, O I P I, I.
Oj pim. Oj pi. Nieważne. Dzisiaj będzie trochę mniej na czuja, ponieważ obejrzymy coś, co oglądaliśmy już kilka razy. Yy, tak.
Ale kiedyś mieliśmy teraz przerwę dłuższą tego i chcieliśmy sobie odświeżyć, czyli odcinek pilotażowy jednej z naszych ulubionych kreskówek dzieciństwa, Chojrak, tchórzliwy pies.
Dokładnie. To, co teraz będziemy oglądać, to jest Chojrak, natomiast nie jest to... Znaczy, to jest taki jakby odcinek zerowy, coś w ten deseń.
Mhm.
Chodzi o to, że zanim wiele takich kreskówek bardzo popularnych pojawiło się na Cartoon Network, jak na przykład Krowa i Kurczak, czy jak Atomówki, jak Johnny Bravo, czy właśnie jak Chojrak, to miały one po, po jednym czy po dwóch odcinkach w takiej serii, która się nazywała Co za kreskówka.
Można powiedzieć, że to takie odcinki testowe, czy, czy się przyjmie, aby sprawdzić.
Tak. Tak, tak, tak. Było tam wiele kreskówek, które się nie przyjęło, ale te akurat się przyjęły, stąd no ta, ta pewna y, zmiana pewnych rzeczy będzie widoczna, nie?
Mhm. Mhm.
Że jednak y, ostatecznie Chojrak nie wyglądał tak jak tu.
Tak, też jeśli będziecie chcieli, to oczywiście możemy inne y, takie odcinki, powiedzmy, pilotażowe oglądać innych dzieł.
Dokładnie. O ile będą dostępne, bo wiadomo jak to jest.
No tak, bo to też jest różnie.
E, no dobra, to zaczynamy. Jest to odcinek y, o kurczaku z kosmosu.
No.
To już jest, wiecie, takie, takie bardzo mocno horrorowe, jak coś jest z, z kosmosu.
No ale ta muzyka jest taka
Tak. O, i sami też widzicie, że ten chojrak...
troszeczkę inaczej wygląda.
Tak, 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 tak. The chicken from outer space. Okej, mamy nigdzie.
O, ma dłuższy ryjec, taki, taki trochę...
Tak, ma o wiele dłuższy ryjec, a oni są tacy bardziej wygłodzeni.
O! Mogę zatrzymywać, nie będziemy zatrzymywać.
O, oczywiście, że tak.
Zobaczcie, w ogóle te, to pomieszczenie jest zupełnie inne. Bo teraz to ani nie jest ta kuchnia, ani to nie jest ich salon.
Tak.
No, jakaś rura tam w ogóle idzie jakby od pieca, coś takiego.
Dokładnie, ale tak jak... Możliwe, ale tak jak ci mówiłem, oni są też bardziej wychudzeni, nie? Te, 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 te postacie zupełnie inaczej wyglądają.
No, to, to, no trochę inaczej, tak, no na pewno.
Tak, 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 tak.
Ej, tam w ogóle jakiś, jakaś twarz jakiejś dziewczyny jest też, nie?
Nie wiem, czy to jest twarz dziewczyny, czy to nie jest twarz twórcy. Wiecie, bo to jest taka rozpikselizowana wersja, że ja nie jestem w stanie tego stwierdzić.
Nie wiem, czemu powiedziałam, że dziewczyny. Jakoś mi się tak skojarzyło, że dziewczyny.
Wiecie, no niestety nie mogliśmy dotrzeć do jakiegoś lepszego źródła tego filmu, nie?
No tak, ale to dodaje uroku.
Więc... Dokładnie. Wy i tak to widzicie w zmniejszonej wersji, bo wiecie, prawa autorskie.
O, mysza.
Okej, ta mysz chyba się pojawiła w jakichś innych odcinkach.
Coś podobnego bardzo, z te oczy na pewno takie.
O, ale zauważcie, że na przykład jak on był przestraszony, ten chojrak, to miał grafikę dokładnie taką samą jak ma... O, o, jak, no jak po prostu w tych nowszych odcinkach.
No, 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 no. O, maska ta sama.
Maska ta sama jest dokładnie. Wydaje mi się, że śmiejący się Eustachy też w sumie po części był podobny.
Zobacz moje ujebane okno.
To nie jest ujebane okno, ono ma chyba dziurę.
No właśnie mówię. Znaczy, bo to y, y, bardzo ładne określenie, y, więcej niż tysiąc słów i tak dalej.
Tak. To już trzeba plus osiemnaście dać ten film, bo już się nie nadaje do zarabiania. Okej, to U F O jest takie...
O,
To jest takie straszne, bo ono tak realistycznie wygląda, nie?
takie trzy D, ale to się też powtarzało, nie? Te elementy takie, że niektóre dziwne były trzy D.
Tak, dokładnie, dokładnie. A, dzień jak co dzień. Dzień jak co dzień.
To jest creepy.
To jest creepy, no. Zwłaszcza, że bardzo często U F O nie jest straszne, tylko śmieszne.
O,
Okej.
kuciak,
Kurczak z kosmosu to jest taka postać dość kanoniczna, w sensie bardzo często się pojawia.
która się pojawia później.
Nie pamiętam ile razy, ale
A czy też jako easter egg pewnie o to ci chodzi.
on w ogóle ma potem jakieś rodzeństwo, czy właśnie ma synów.
Muszę sobie przypomnieć. Musimy sobie, widzicie, musimy sobie odświeżyć po prostu.
Dokładnie. Ale też wydaje mi się, że nie do końca można powiedzieć, że to jest taki odcinek niepowiązany z resztą, dlatego że...
O, i to, że chojrak się zamienia, nie?
O! Tak, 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 tak. To też było, y, często się pojawiało. Nie można powiedzieć, że ten odcinek nie jest powiązany z resztą, dlatego że będzie pewna konsekwencja tego, co tu się stanie.
Tak, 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 tak.
A ten wałek po ryju to też jest klasyka.
Mhm. O, jakieś kury mieli.
Tak.
To chyba tylko tutaj się akurat pojawia, że mieli kury.
No, dokładnie.
Bo tak to po prostu jest ten kurnik, ale...
Okej.
No i dlatego ich potem nie ma.
Wymordował wszystkie kury.
Ej, może to jest naprawdę taka konsekwencja tych działań w tym odcinku.
Znaczy wiecie, tutaj nie ma też się czasami doszukiwać konsekwencji, bo wiesz, jak czasami kończą niektórzy.
No i nie, ale wierzę. No tak.
Muriel w ogóle, to jest taka moja teoria, że Muriel i Eustachiusz mają trochę demencję, nie? I oni po prostu nie rozumieją, co się wokół nich dzieje,
Te jajka są creepy też.
ale jednocześnie nie przeszkadza im to, że jest jeden kurczak tylko.
<laughs>
Ej, czyli te kosmiczne kurczaki mogą znosić jaja nawet będąc samcami.
Tak?
Chociaż teoretycznie nie wiadomo, czy to jest samiec.
Hmm.
Nie wiadomo.
No rzeczywiście.
No.
Albo może nie ma samic, nie ma podziału na samice i samców.
No, jak chujewy z kuta se- Senatu, nie?
Właśnie.
A no tak, no. Zamknięcie drzwi rozwiązuje sprawę. Czekaj, czy on... A, no tak.
Jak policja do Eli Gawin, nie?
<laughs> Z tym taranem. To są y, jaja Chrwinoksa i oni je zjedzą. Tylko gówno zastąpią oliwą. Nie, to były te. Znaczy, jaja wyglądają jak kur- Kurwinoksa.
O, to mnie obrzydza.
Jaja wyglądają jak te Kurwinoksa, ale gówno zastąpią oliwą to było z tym, z, z pterokosmitą.
Yy, wątek edukacyjny.
Tak. Tutaj ładunki wybuchowe, oczywiście zawsze każdy pies ma do dyspozycji takie ładunki. O, ale udało mu się wyjść.
O jedno żółtko nie było żółte. Na patelni.
A.
Nieważne. <laughs>
Tutaj jakiś Stachurski na ty, tym, na obrazku był.
A dobra, to jest ich kuchnia, okej.
Tak, te jego schizy to też jest stały motyw.
Wyobrażenia różne.
Tak.
Ale to jest takie, yy, nie, to jajko.
Eee. Tak, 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 tak. Okej, czekaj, czy...
O, studzienka, którą, która się powtarza.
Tak, powtarza się, bo był ten odcinek z bakłażanami, nie? Że o, tam też ta studzienka chyba odgrywała dużą rolę.
Że zabrakło wody później, tak? Y
Chyba tak.
ale bo później było tak, że te bakłażany właśnie brakowało im wody, a potem Chojrak właśnie dał im tę wodę chyba przez tę studzienkę i o, rośniemy!
A, tak.
<laughs> Coś tam.
I potem następnym razem ich, ich już nie było.
No, ciekawe. <laughs> O, tu są jakieś takie, zobacz, jakieś trofea dziwne w tej szafce.
Ej, wśród tych trofeów jest postać bardzo podobna do Ogiego i Karaluchów.
Tak.
Ale to raczej nie jest on.
A tu jakiś, nie wiem, kot to drugie?
Wiesz co?
No, no, no.
To jest kot. Ej, ja podejrzewam, bo aż tak dobrze się nie znam na tych poprzednich produkcjach Dilwortha, twórcy Chojraka, ale podejrzewam, że one mogą mieć z tym związek, że to mogą być jakieś postaci, które on stworzył wcześniej.
O, to też jest coś do obejrzenia dobrego.
Tak, tak, tak.
No.
A widzisz, że oni tutaj mają jakiś obraz z... Z czym? To jest chomik, kot?
To w ogóle powiem wam, że to na tym małym, okrągłym obrazku wygląda creepy w tej formie, bo nie widzę, co to jest, ale tak jakieś oczy mi się wydaje, jakby tam jakiś ryjec był dziwny.
A. <laughs>
No.
O, Eustachy już się nażarł. O.
O, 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 jak boli.
Oj, jak boli, jak... O, on, on... <laughs> Te wargi Eustachego, one zawsze były takie suche, nie? Takie wysuszone.
Suche wary.
O proce. Będzie go karmić z... <laughs>
No to jest...
Ej, z nim się coś będzie działo dziwnego jeszcze, nie?
Ta...
A dobra, on się będzie zmieniał w kurczaka.
Tak.
Widzicie, wiele razy te odcinki oglądaliśmy, ale tak czasami się rozmazuje człowiekowi.
Tak, jasne.
Zwłaszcza też, że tak jak mówiłem, ta postać się pojawia wie- wiele razy, nie?
Tych odcinków jest dużo. No. Więc, więc właśnie tak jest.
<laughs> Jeb. O, to komiksowe Pong.
Mhm. A, odżył.
O, teraz na przykład jak on go chwycił, to wyglądał ten chojrak normalnie.
A.
Tak jak w, poprze- w następnych odcinkach, nie?
Mhm. <laughs> Mogę jakieś ryjce tam są na tych obrazach.
Tak, tak, tak. <laughs> No tak, ta walka e, Chojraka z jego przeciwnikami. Najbardziej mi się podoba, jak z Kacem walczył na, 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 e, na piłeczki. W Zośkę grali i jeszcze potem się na wzrok mierzyli.
Tak.
Chociaż to chyba było w dwóch różnych odcinkach.
No.
Na wzrok się mierzyli w słodkim sklepie Kaca, a w Zośkę grali z tymi pająkami.
Tak, no, no, no. Z tym pierwszym odcinku. W ogóle to jest pierwszy odcinek zwykły, nie?
Tak, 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 tak.
Mo- Motel Kaca.
Tak, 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 tak. Mhm. Noc w motelu Kaca, tak.
O! I ten motyw, że mają majty pod jakimś swoim albo futrem, albo, albo pod piórami, nie?
E, tak, i jeszcze czasem jest tak, to też w Tomie i Jerrym było, że oni mają na zamek, mogą sobie z tego wyjść.
Tak.
I jak taki, jak takie kales... Znaczy, to nie są kalesony, wiecie, to jest takie bardziej tak amerykańsko mi się kojarzy, taka piżama z klapą na tyłek.
Tak, coś takiego, no.
Rozumiesz, nie?
I z tego co pamiętam, to na przykład Chojrak ma niebieskie majtki pod futrem.
A, o, to, to takie szczegóły zapamiętałem.
No właśnie takie głupoty pamiętam, nie?
Choroszcz. A właśnie, tak.
O i też, no, znowu rywalizacja.
Ej, o, oni grają na czerwono-czarnej szachownicy, a mają biało-zielone warcaby.
Ciekawe.
<laughs> A no... Jezu! A no tak, ręka może odrosnąć.
O kurde, ale schizy. W ogóle jakaś morda znowu była.
Eustachy zawsze miał przesrane. Eustachy zawsze miał przesrane, zawsze się zmieniał w jakieś gówno i nikt go nie leczył.
No, najbardziej mu się obrywał. Znaczy Muriel też czasami, ale jemu to tak głównie, wiadomo.
<laughs> Jezu. <laughs> Ale jak oni wstrzymują powietrze jak nos?
<laughs> Znaczy nie, no możesz nie oddychać, nie? No, postarać się przynajmniej.
No tak, można.
Mogli siaty na głowę założyć.
Mars.
Mars.
Szkoda, że nie Snickers. No tak, każdy kosmita musi <laughs> mieć taki...
I ta broń też tak się po... O, to jest on, no.
O, to jest twórca.
Też się pojawia później u tych różnych kosmicznych stworzeń.
<laughs> Podobają mi się właśnie w Chojraku te takie realistyczne wycinki.
Tak. O!
Tak.
I to jest forma, która się później pojawi w odcinku, to na pewno.
Tak. Właśnie i, i, i właśnie jeżeli ktoś nie obejrzał tego odcinka, a potem obejrzy, to się bodajże nazywa Powrót Kurczaka z kosmosu, to kompletnie nie zrozumie, dlaczego on chce się zemścić, dlaczego on ma taką formę i dlaczego chce Eustachemu łeb zabrać, nie?
Tak. No.
A to wynika właśnie z tego odcinka.
F- fajny kadr akurat, nie? To musi być na miniaturce. <laughs>
A, no tak. No, Eustachy umarł. W sumie fajnie byłoby zrobić odcinek, w którym byśmy pokazywali, co, co się z Eustachym, znaczy najgorsze rzeczy, jakie się zadziały z Eustachym.
No. Najgorsze śmierci Eustachego, no.
Tak, śmierci, bo nie jest tak, że mu się coś stało i go odczarowali, czy tam wyleczyli, tylko że po prostu tak mu się zostało, a tak bardzo często było.
No, często.
Tam został chyba roztopiony, głowy nie miał,
Kurczę, teraz wiesz co, trudno mi coś tak przytoczyć.
zmienił się w kukiełkę, tylko że to razem z Muriel się zmienili.
Coś go na przykład kiedyś też pożarło.
A tak.
Coś, a to albo to pewnie też się pojawiało nieraz. No, musimy sobie odświeżyć.
Tak. Najgorzej z dostępnością odcinków, nie?
No, ale damy radę.
Teoretycznie, teoretycznie to wszystko powinno być... <laughs> O Jezu. Nie.
A myślałam, że będzie miał ten głupawy śmiech taki.
<laughs>
Ta mysz w sensie.
This shouldn't happen to a dog.
Ej, fajny głos miał, ten, znaczy taki... Czy, czy taki głos się pojawiał potem? Nie. W polskiej wersji językowej raczej nie.
Mm, bo te, to jest wersja, która w Polsce też się pojawiała. To nie był żaden dubbing pod to raczej.
Hmm.
No oni tam nic nie mówią praktycznie.
Właśnie nie wiem. Wiem, że na pewno to się nazywało Co za kreskówka i to było w polskiej ramówce, ale, ale, ale nie wiem, na ile te wszystkie bajki...
Tak, tak, tak. Czy było spolszczone to, no bo...
Tak. Tak, dokładnie. W ogóle z tej serii jest jeszcze jeden, jedna kreskówka, którą chciałbym z tobą obejrzeć.
Mhm.
Taka, która już potem nie była kontynuowana. Zresztą nie wiem, czy w ogóle był pomysł na to, żeby ją kontynuować, <laughs> ale to też jest schizowe.
Mhm. Bardzo mi się podobało, bardzo fajnie się to oglądało.
Dokładnie.
Więc dajcie znać, czy chcecie na przykład więcej może jakichś odcinków Chojraka, więcej jakichś odcinków pilotażowych, a może coś w stylu tego pierwszego odcinka O I P, czy jakkolwiek.
My ogólnie jesteśmy wielkimi fanami, finonami Benz Benz Chojraka. To jest nasza ulubiona kreskówka i na pewno będziemy chcieli coś o Chojraku zrobić. Znaczy coś. Mówiąc coś, mam na myśli wiele filmów.
Tak, bo też między sobą się ostatnio mówiliśmy, że wszystkie odcinki znowu sobie powtórzymy, bo kilka lat temu E, oglądaliśmy wszystkie z tego, co pamiętam, i teraz znowu musimy to zrobić, bo, bo aż wstyd, że tak nie pamiętamy, ile razy kurczak z kosmosu się pojawił, czy motywy z nim, to trzeba wszystko wiedzieć, na blachę mieć wykład.
Tak. I, i ja najbardziej ubolewam nad tym, że te wszystkie kreskówki nie są na H B O Max. To znaczy wiem, że chyba na zagranicznych są, a w Polsce nie. W Polsce są te takie nowsze kreskówki, typu Pora na przygodę, ale mnie aż dziwi, bo na przykład czy Pora na przygodę jest y, jakaś dużo, dużo, dużo młodsza niż Flapjack czy Chowder? No raczej nie bardzo chyba.
Nie wiem, to jest takie bardzo wybiórcze tam, a szkoda, no może kiedyś coś się zmieni, pewnie nie.
Dokładnie.
<laughs> No cóż.
No i mam nadzieję, że wam się ten format podoba. Będziemy go od czasu do czasu wstawiać.
Tak.
Yy, oczywiście chcemy tutaj poznajdować jakieś ciekawe filmy, takie, żebyście, żebyśmy mogli zareagować, a nie tak ze świerszczami w tle. Żegnamy się z wami i do następnego.
Pa! Tu, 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 tu.